Oliwia Świąć, Maciej Górecki, Kacper Bekus, Adam Jaszczyk oraz ich opiekun i lider, a kiedyś nauczyciel muzyki Jan Głowacki. To skład zespołu wywodzącego się ze szkoły podstawowej numer jeden, który w niedzielę czternastego stycznia zagrał swój koncert w Ośrodku Promocji Kultury Gaude Mater.
W tej chwili młodzież rośnie, jest już uczniami czterech częstochowskich liceów, ale gramy dalej. Ja jako opiekun, jako nauczyciel muzyki, który ten zespół założył, dalej z nami, z nimi gram, dalej, dalej z nimi tworzę. No i dzisiaj mamy takie małe święto, wydanie naszego, no oczywiście własnym nakładem, wydanie naszej trzeciej płyty Kredą Malowani. No i mamy tą przyjemność, że dziś w Ośrodku Promocji Kultury Gaude Mater odbędzie się nasz koncert.
Dla młodych muzyków każdy publiczny występ to okazja do pokazania się, choć w obecnych czasach mimo wielu możliwości nie jest wcale łatwiej.
Takie koncerty jak dzisiaj przy dużej frekwencji są szansą, ale oczywiście jest ciężko, bo może dawniej były mniejsze możliwości, ale teraz też konkurencja jest coraz większa, więc nie jest łatwo, ale przede wszystkim naszym zadaniem jest budzenie pasji. Oni tworzą, piszą teksty, piszą muzykę. Oni mają zdobyć wrażliwość na dalszą część życia, a jeżeli nam się uda zaistnieć szerzej, no byłoby cudownie. Nie będziemy spoczywali, będziemy próbowali um, może wypłynąć szerzej na jakichś konkursach czy talk show, no próbujemy.